Fundacja rodzinna może być świetnym pomysłem na gromadzenie majątku. Wynika to z braku opodatkowania dochodów osiąganych przez fundację rodzinną z tytułu tak zwanej dozwolonej działalności gospodarczej. Powstaje jednak pytanie, w jaki sposób zarządzać wypłatami środków, które już są w fundacji rodzinnej zgromadzone. I właśnie o tym opowiadam w dzisiejszym materiale. Ten kanał jest wspierany przez F TAX, Kancelaria Prawna, Doradztwo Podatkowe i Biuro Rachunkowe dla firm. Cześć, z tej strony Filip Biegun, doradca podatkowy. Na tym kanale omawiam kluczowe kwestie podatkowe w biznesie. Dzisiaj kontynuujemy temat fundacji rodzinnej i poruszymy kwestie związane z zarządzaniem wypłat środków z fundacji rodzinnej do jej beneficjentów. Konkretnie zajmiemy się przekazywaniem świadczeń przez fundację rodzinną do jej beneficjentów, zakupem nieruchomości przez fundację rodzinną od fundatora lub od beneficjentów, fakturowaniem fundacji rodzinnej za usługi wykonane na jej rzecz i wreszcie udzieleniem pożyczki przez fundację rodzinną do beneficjenta lub do fundatora. Zacznijmy od sposobu numer jeden, najbardziej popularnego i najczęściej stosowanego w praktyce, czyli wypłaty świadczeń, które są przekazywane przez fundację rodzinną do jej beneficjentów. Świadczenia to nic innego jak pieniądze, rzeczy lub prawa majątkowe, które są przekazywane, które są udzielane przez fundację rodzinną do osób uprawnionych, czyli oczywiście beneficjentów. Świadczenia mogą mieć charakter pieniężny, czyli polegać na pokrywaniu kosztów utrzymania, kształcenia albo leczenia beneficjentów, ale mogą mieć również charakter rzeczowy i na przykład polegać na nieodpłatnym udostępnianiu składników majątku, które są własnością fundacji rodzinnej, na przykład domu, który został przekazany do fundacji rodzinnej w drodze darowizny, no i z którego beneficjenci korzystają bez odrębnego wynagrodzenia. Zasady wypłaty świadczeń, terminy ich wypłaty oraz kwoty wartości powinny oczywiście każdorazowo wynikać ze statutu fundacji rodzinnej. Jeśli chodzi o kwestie podatkowe związane z wypłatą świadczeń do beneficjentów, no to jeżeli są one przekazywane, są one wypłacane do osób, które pozostają w grupie zero wobec danego fundatora, mam tutaj na myśli przede wszystkim małżonkę, małżonka fundatora, dzieci czy też rodziców, no to w takiej sytuacji jedyne obciążenie podatkowe, z jakim mamy do czynienia, to podatek C I T, podatek dochodowy od osób prawnych, który jest płatny przez fundację rodzinną według piętnastoprocentowej stawki do dwudziestego dnia kolejnego miesiąca, po miesiącu, w którym takie świadczenia zostały przekazane do dyspozycji. Stawka podatku to, tak jak sobie powiedzieliśmy, jest piętnaście procent. I teraz jak ten podatek się w praktyce liczy? To najłatwiej wyjaśnić na praktycznym przykładzie liczbowym. Załóżmy, że chcemy, żeby do naszego beneficjenta trafiła kwota stu złotych. No i w takiej sytuacji podatek C I T płatny przez fundację rodzinną to jest piętnaście złotych.
Więc tak naprawdę efektywne opodatkowanie świadczeń wypłacanych przez fundację rodzinną to jest sto piętnaście przez piętnaście, daje nam to efektywne opodatkowanie na poziomie około trzynastu procent. No i to jest tak naprawdę ten podatek, z którym musimy się mierzyć, dokonując wypłaty świadczeń przez fundację rodzinną do jej beneficjentów. Sposób numer dwa, czyli zakup nieruchomości przez fundację rodzinną od beneficjenta lub od fundatora. Tutaj tak naprawdę chodzi po prostu o to, że jeżeli mamy naszego fundatora, mamy naszego beneficjenta, który jest właścicielem jakiejś nieruchomości i mamy oczywiście naszą fundację rodzinną, no i teraz elementem strategii budowania majątku tej fundacji rodzinnej jest inwestowanie w nieruchomości, no to w takiej sytuacji nie ma przeszkód ku temu, żeby fundacja rodzinna taką nieruchomość zakupiła od fundatora albo od beneficjenta. I w takiej sytuacji, zakładając oczywiście, że fundacja rodzinna posiada środki wystarczające do tego, żeby taką nieruchomość kupić po rynkowej cenie, no możemy oczywiście doprowadzić do tego, żeby w zamian za prawo własności nieruchomości fundacja rodzinna wypłaciła określoną kwotę do fundatora lub do beneficjenta. Jeśli chodzi o kwestie podatkowe, no to przy założeniu, że nasz beneficjent, nasz fundator dokonuje sprzedaży nieruchomości po upływie pięciu lat od końca roku, w którym taka nieruchomość została zakupiona, oraz taka transakcja nie jest wykonywana w ramach działalności gospodarczej prowadzonej przez beneficjenta lub przez fundatora, czyli jest dokonywana w ramach tak zwanej sprzedaży prywatnej, no to w takiej sytuacji nasz beneficjent, nasz fundator oczywiście żadnego podatku z tego tytułu nie płaci. Więc tak naprawdę jedyny podatek, który w praktyce może się pojawić w, w przypadku tego typu transakcji, no to jest podatek P C C dwa procent, który jest płatny przez fundację rodzinną od rynkowej wartości nabytej nieruchomości. No i od tego podatku oczywiście nie uciekniemy, no bo to jest podatek transakcyjny, ale nie jest to podatek dochodowy. Sposób numer trzy, czyli fakturowanie fundacji rodzinnej za usługi wykonane na jej rzecz. Tutaj schemat jest podobny jak w przypadku spółek, to znaczy mamy naszą fundację rodzinną, która to fundacja rodzinna no, potrzebuje jakichś usług niematerialnych, na przykład po to, żeby należycie w sposób zgodny z interesem beneficjentów, w sposób zgodny z interesem fundatora zarządzać mieniem, które zostało fundacji rodzinnej powierzone. I oczywiście fundacja rodzinna może takich, takie usługi nabyć od podmiotów niepowiązanych, od podmiotów zewnętrznych, czy też od osób niezwiązanych w żaden sposób z fundacją rodzinną. Natomiast no, przy założeniu, że mamy naszego beneficjenta i naszego lub naszego fundatora, który posiada kwalifikacje, który posiada umiejętności potrzebne do tego, żeby taką usługę wykonać, nie ma przeszkód ku temu, żeby właśnie taka usługa została wykonana przez właśnie naszego beneficjenta albo naszego fundatora, no, który oczywiście może to zrobić w ramach prowadzonej przez siebie jednoosobowej działalności gospodarczej. No i z perspektywy podatkowej, przy założeniu, że wynagrodzenie jest ustalone na rynkowym poziomie i takie usługi są rzeczywiście potrzebne z perspektywy fundacji rodzinnej, czyli te usługi nie mają fikcyjnego charakteru, Ym, może to być rozwiązanie korzystne, no, no bo tak naprawdę jeżeli mamy do czynienia z ryczałtem jako formą opodatkowania działalności gospodarczej, no to podatek, który znajduje zastosowanie w takiej sytuacji, to jest piętnaście procent albo ewentualnie osiem i pół procenta, więc trochę niżej niż w przypadku świadczeń, które są przekazywane przez fundację rodzinną od beneficjenta. Więc w pewnych przypadkach, w pewnych okolicznościach em, takie ukształtowanie zasad wypłat z fundacji rodzinnej do beneficjenta lub fundatora może być korzystne z perspektywy planowania podatkowego. No i wreszcie sposób numer cztery, czyli udzielenie pożyczki przez fundację rodzinną do beneficjenta lub do fundatora. I tutaj po prostu chodzi o to, że w sytuacji, w której w naszej fundacji rodzinnej znajduje się jakiś kapitał, znajdują się jakieś środki, no i z jakichś powodów nie chcemy tych środków wypłacać w sposób inny, na przykład w ramach tych sposobów, które sobie już dotychczas omówiliśmy. Natomiast po stronie beneficjenta, po stronie fundatora, no występuje zapotrzebowanie na kapitał, który to kapitał jest zgromadzony w fundacji rodzinnej. Generalnie nie ma przeszkód ku temu, żeby tenże kapitał został przekazany w formie pożyczki, która jest udzielana przez fundację rodzinną. Oczywiście w zamian za taki kapitał nasz beneficjent, nasz fundator, no musi zapłacić wynagrodzenie, czyli po prostu musi zapłacić odsetki do fundacji rodzinnej, no które to odsetki oczywiście podlegają opodatkowaniu na poziomie fundacji rodzinnej. Od tego podatku już niestety nie uciekniemy. No i oczywiście taka pożyczka, jak każda inna, no powinna być kiedyś zwrócona, więc tak naprawdę no nie jest to idealny sposób na przekazanie środków, przekazanie wypłat z fundacji rodzinnej. Natomiast, no, tak jak powiedzieliśmy, jeżeli nie chcemy tego robić w inny sposób, a potrzebujemy kapitału, no to zgodnie z przepisami możemy to zrobić w taki właśnie sposób. No i taką jedyną pułapką podatkową, której powinniśmy się wystrzegać, której powinniśmy unikać, dokonując takiego sposobu na zarządzanie wypłatami środków z fundacji rodzinnej, jest to, żeby dbać o to, aby umowa pożyczki, która jest zawarta pomiędzy fundacją rodzinną a beneficjentem fundatorem, nie była dłuższa niż dziesięć lat, ponieważ jeśli okres trwania takiej pożyczki będzie wynosił co najmniej te dziesięć lat, no to w takiej sytuacji niestety, ale fundacja rodzinna będzie musiała zapłacić podatek od tak zwanych ukrytych zysków według piętnastoprocentowej stawki od kwoty przekazanego kapitału. Natomiast jeżeli ta nasza umowa pożyczki będzie krótsza niż te dziesięć lat, czyli okres jej trwania będzie wynosił mniej niż te dziesięć lat, no to w takiej sytuacji na szczęście nie musimy się tym podatkiem od ukrytych zysków martwić. A więc jeżeli zastanawiasz się, czy fundacja rodzinna jest dobrym pomysłem w twojej indywidualnej sytuacji, lub też masz fundację rodzinną, ale nie wiesz, w jaki sposób zarządzać wypłatami środków, które są już w niej zgromadzone, to zachęcam Cię do tego, żeby umówić się na nieodpłatne spotkanie, nieodpłatną konsultację z nami. Link do takiej konsultacji znajdziesz oczywiście w opisie do tego filmu. Natomiast jeżeli interesują Cię kluczowe kwestie podatkowe w biznesie, to jak zwykle serdecznie zachęcam do subskrypcji tego kanału. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.